Cześć, witam w poradniku Linux Ubuntu Studio. Dziś podpowiem Wam, jaką wersję wybrać oraz jak ją zainstalować. Zapraszam. Jeżeli zdecydowaliście się już na instalację Ubuntu Studio na Waszym komputerze, nie pozostaje nic innego jak wybór wersji. Yy, oczywiście mamy do dyspozycji wersję trzydziestodwubitową i sześćdziesięcioczterobitową. Yy, w uproszczeniu yy, można powiedzieć ewentualnie tyle, że jeżeli mamy powyżej czterech gigabajtów ramu, yy, to polecałbym wersję sześćdziesięcioczterobitową. Jeżeli nie, jeżeli do czterech gigabajtów ramu, yy, to spokojnie powinna wystarczyć ta wersja trzydziestodwubitowa. Oprócz tego będziemy musieli jeszcze wybrać numer wersji, jaką chcemy zainstalować. Tak jak w przypadku Windowsa było to siódemka czy teraz ósemka, tak i w tym przypadku możemy wybrać wersję. W tym momencie jest najnowsza trzynasta. Ja akurat korzystam z wersji dwanaście cztery. Ma ona długi termin wsparcia, to znaczy, że przez długi czas będą wychodziły na nią aktualizacje i poprawki. Polecam oczywiście wersję nową, nowszą, powiedzmy z tego roku, czy, czy, czy z ubiegłego miesiąca, ale niekoniecznie najnowszą, taką, która jest już sprawdzona, jest już trochę na komputerach. No oczywiście ta, którą mam, dwanaście cztery, będzie na pewno bardzo dobra. Co zrobić, żeby pobrać Ubuntu Studio? Wystarczy wejść na stronę ubuntu studio kropka com i tam w odpowiednim dziale pobrać wybraną przez nas wersję, czy to bezpośrednio z serwera, czy przez torrent, oraz zapisać ją na naszym komputerze. Będzie to obraz płyty w formacie I S O, który następnie trzeba wypalić na płytkę lub na pendrive'a. No i tu pamiętajmy, że będzie, że jest to system dosyć duży i pendrive najlepiej cztery giga i oczywiście płyta D V D będzie potrzebna. Jeżeli udało nam się już wypalić nasz obraz I S O, to należy teraz zrestartować komputer i podczas uruchamiania wejść w ustawienia BIOS. Robimy to za pomocą przycisku F dwa, F cztery lub Del, w zależności od tego, jaki mamy komputer. W ustawieniach BIOS należy w opcjach bootowania ustawić, czy system najpierw ma czytać płytę, czy pendrive'a, zależy od tego, na co nasz system wypaliliśmy. Jeżeli wszystko dobrze poszło, to powinniśmy zobaczyć właśnie taki lub podobny ekran. Jest to oczywiście instalator systemu Ubuntu Studio, który w zasadzie prowadzi nas za rękę podczas całej instalacji. Jedyne, co może wydawać się dziwne, to rozszerzenia partycji, które zobaczymy, bo nie ma, tak jak w przypadku Windowsa, do wyboru N T F S i FAT trzydzieści dwa, tylko są linuxowe rozszerzenia, takie jak na przykład E X T trzy czy E X T cztery. Ja korzystam z E X T cztery i do tej pory nie miałem żadnego problemu jeszcze z nimi.
Mogę bez problemu przywracać partycje czy dzielić partycje na mniejsze. Jeżeli nie wiemy, ile partycji wybrać, to możemy bez wahania zostawić tą jedną, która jest dedykowana, ponieważ w każdym momencie będziemy mogli to zmienić, będziemy mogli je dodać bez konieczności formatowania naszego komputera. Natomiast jeżeli nie jesteśmy do końca przekonani, jaki rodzaj partycji wybrać, dla porównania przedstawiam zestawienie N T F S i E X T trzy. Jeżeli wszystko poszło po naszej myśli, to mamy właśnie zainstalowane oprogramowanie Linux Ubuntu Studio na naszym komputerze. Więcej informacji znajdziecie na moim blogu linux ubuntu studio kropka blogspot kropka com. Tam znajdziecie ten filmik oraz inne potrzebne informacje. To tyle, do usłyszenia. Na razie.